Tutaj wchodzi w grę gospodarka hormonalna, tutaj wchodzi w grę dieta.
A dlaczego magnez jest tak istotnym minerałem dla naszego organizmu? Jakie mogą być objawy niedoboru witaminy B6 w naszym organizmie?
Niestety nie czujemy za bardzo go i możemy go spożyć bardzo dużą ilość naraz.
A co z mitem? Bo wiem, że ten mit lubisz. Picie kawy, wypłukiwanie magnezu. Jak to jest z tą kawą? A teraz kilka słów od naszego sponsora Żywiec Zdrój Minerals. Jest to nowy produkt, nowy napój, który pojawił się na rynku, który skierowany jest do osób, które chcą dbać nie tylko o nawodnienie, ale również o właściwy poziom witamin i minerałów. Tutaj, jeżeli chodzi o Żywiec Zdrój Minerals, przede wszystkim mamy magnez, cynk i witaminy B3, B5 i B6. Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rozmowy w Dresie. Dzisiaj będziemy rozmawiać z Bartkiem Szemrajem jako dietetykiem klinicznym i będziemy rozmawiać o tym, jak bardzo ważne są witaminy i minerały, szczególnie teraz w okresie wakacyjnym. Sponsorem tego odcinka jest Żywiec Zdrój Minerals. Będzie obecny przez cały odcinek. I też mam do Was ogromną prośbę, jeżeli ten film, ten odcinek lub inny Wam się podobał, jeżeli się czegoś nauczyliście, to proszę dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, obserwujcie, wspierajcie, bo to pozwala mi tworzyć bardzo ciekawe, nowe treści dla Was. A teraz przechodzimy już do filmu. Bartku, mężu, jako pierwsze zadam pytanie, które myślę interesuje wiele kobiet. Jakbyś mógł nam nakreślić, dlaczego nawadnianie, szczególnie w okresie wakacji, jest tak bardzo istotne i dlaczego w okresie wakacyjnym bardziej możemy się zmagać z czymś takim jak zatrzymanie wody, czyli obrzęki, czyli też optycznie wydaje nam się, że wyglądamy na większe i że przybrałyśmy na wadze.
Dzień dobry. Nasze ciało jest tak naprawdę zbudowane, składa się z 3/4 nawet z wody, więc woda jest absolutną podstawą, jeżeli chodzi o budowę naszego ciała i w związku z tym musimy stale jej dostarczyć, dlatego że nasz organizm cały czas stale się jej pozbywa albo po prostu ją zużywa. Szczególnie w okresie letnim jest to istotne, dlatego że po pierwsze temperatura jest podwyższona i nasze ciało na skutek tego, że się schładza, automatycznie zaczynamy się pocić, a pod to w 90 kilku procentach właśnie jest woda. Dodatkowo bardzo często w lato ludzie są zdecydowanie bardziej aktywni fizycznie, na przykład na zewnątrz, więc to też powoduje to, że tracimy albo zużywamy więcej wody. Jeżeli chodzi o to, dlaczego nasz organizm zatrzymuje wodę, tutaj wchodzi w grę gospodarka hormonalna, tutaj wchodzi w grę dieta.
Ciężko tak zero-jedynkowo stwierdzić. Na pewno to, co przede wszystkim zatrzymuje wodę w organizmie, to jest zbyt duża ilość spożywanego cukru, zbyt mała ilość spożywanej wody i to idzie nie w parze z zbyt dużą ilością spożywanej soli. Bo w momencie, kiedy ktoś je więcej soli, to to nie musi być złe, wystarczy wtedy po prostu się bardziej nawadniać, żeby ten poziom wyrównać. Jeżeli pijemy zbyt mało wody, no to automatycznie nasz organizm też będzie się starał mniej jej pozbywać, no bo jest tak bardzo istotna, że nie może jej też w nadmiarze tracić.
No dobra, to dla mnie wszystko jasne. A dlaczego magnez jest tak istotnym minerałem dla naszego organizmu?
Z tego co pamiętam, magnez chyba jest czwartym pod względem ilości minerałem występującym w naszym organizmie, więc tuż za podium. W każdym razie magnez pełni szereg istotnych funkcji. Tak naprawdę praktycznie na każdą funkcję w naszym organizmie może się okazać ostatecznie, że magnez też tam jest, też pomaga, żeby ta funkcja była spełniona. To, co jest najbardziej istotne, co oczywiście wszyscy kojarzą, to jest to, że magnez wspiera pracę mięśni, więc dla osób aktywnych fizycznie szczególnie magnez jest kluczowym minerałem, który cały czas jest oczywiście zużywany, dlatego też tak ważne jest, żeby cały czas ten magnez dostarczać. To już o czym mniej osób wie, a co warto wiedzieć, to jest to, że magnez wspiera układ nerwowy. Więc teraz to tak naprawdę działa na zasadzie pracy z mięśniami, no bo układ nerwowy pobudza te mięśnie do działania, ale tak samo chodzi na przykład o pracę naszego mózgu, więc jeżeli ktoś dużo myśli w ciągu dnia albo ma pracę, która wymaga dużo myślenia i kreatywności, magnez również takiej osobie pomoże. Dodatkowo magnez wspiera układ odpornościowy, który znowu może w okresie letnim jest troszeczkę mniej popularny, ale szczególnie w okresie jesienno-zimowym znowu jest bardzo istotne, żeby on był w jak najlepszej kondycji, więc spożywanie magnezu też nam pomoże. Co jeszcze mogę dodać o magnezie? Magnez bierze udział też w trawieniu węglowodanów, cukrów, więc tutaj jak ktoś na przykład ma insulinooporność, magnez będzie ważnym właśnie mikroskładnikiem, który pomoże się z tym po prostu zmagać i lepiej się po prostu w tym czuć.
Okej, czyli na przykład picie takiej wody jak Żywiec Zdrój Minerals to jest taka pomoc w jakimś stopniu w kontekście magnezu, której też za bardzo nie odczujemy w ciągu dnia. Chodzi mi o to, że i tak wodę pijemy w ciągu dnia. Nie trzeba tutaj połykać żadnej tabletki, oczywiście można się też w ten sposób suplementować, ale na pewno picie takiego napoju jak Żywiec Zdrój Minerals może również pomagać.
Tak, dlatego że ten magnez musimy dostarczać z diety. I oczywiście są produkty bogate w magnez, ale też najłatwiej, tak jak powiedziałaś, będzie dostarczyć to wraz z piciem. I teraz jak mamy właśnie napój Żywiec Zdrój Minerals, no to można po prostu sobie pić i jednocześnie dostarczyć wartości odżywczych, między innymi w postaci magnezu.
Dobra, to teraz przechodząc do witaminy B6, to są takie popularne pytania. W ogóle mam wrażenie, że witaminy z grupy B są bardzo ważnym aspektem naszego zdrowia.
Jakie są objawy, jakie mogą być objawy niedoboru witaminy B6 w naszym organizmie?
To nie jest zero-jedynkowe, ale możemy domniemywać, że jak ktoś ma zbyt mało witaminy B6 w organizmie, to będzie czuł zmęczenie, będzie miał problemy skórne, to będą również mrowienie, skurcze mięśniowe, więc trochę takie problemy podobne do niedoboru magnezu, więc to troszeczkę będzie szło w parze.
Witamina B6 też chciałabym dodać, że się przyczynia do prawidłowego metabolizowania białka i glikogenu. No i też takim dużym aspektem tutaj będzie stres, który będzie miał duży wpływ jednak. Ja lubię mówić o stresie, więc jeszcze tutaj chciałam dodatkowo o tym wspomnieć, że stres też będzie miał wpływ na to, że ten szczególnie magnez może być u nas gdzieś tam w tych dolnych granicach, więc również warto zawsze na to zwrócić uwagę. Mamy magnez, mamy witaminę B6, teraz jeszcze cynk, niedobory cynku, szczególnie w kontekście osób aktywnych. Jakie tutaj mogą być objawy? Czego możemy się spodziewać po naszym organizmie?
No tutaj cynk przede wszystkim bierze udział w procesach odpornościowych naszego organizmu, więc cały układ immunologiczny będzie wspierany, gdy ten cynk będzie na odpowiednim poziomie. Gdy jest go zbyt mało, no to automatycznie zaczynamy częściej chorować i wiadomo, osoby aktywne fizyczne po prostu będą też pewnie w większym stopniu ten cynk zużywały. Dodatkowo oczywiście, tak samo jak z magnezem, tak samo z witaminą B6, niedobór cynku będzie mógł powodować większe zmęczenie czy drażliwość. Także tutaj te objawy są niejednoznaczne stricte do jednej witaminy czy składnika odżywczego.
A co z mitem, bo wiem, że ten mit lubisz, picia kawy. Picie kawy, wypłukiwanie magnezu. Jak to jest z tą kawą?
Badania są niejednoznaczne, dlatego też tyle tych mitów jest. Ogólnie rzecz biorąc, kawa dostarcza nam magnezu, więc nawet jeżeli są badania, które pokazują, że w jakimś stopniu kawa może, nazwijmy to, wypłukiwać magnez, to i tak go dostarcza, więc ostatecznie ja uważam, że i tak tego z magnezem będziemy na plus, spożywając kawę. Więc jakby w ten sposób zdecydowanie polecam jedną, dwie, nawet trzy kawy dziennie pić.
Czyli też, no jak ze wszystkim, po prostu trzeba znać umiar i oczywiście, że to nie chodzi o to, żeby pić teraz 10 kaw w ciągu dnia, ale tak jak powiedziałeś, jedna, dwie, a nawet czasami 3 filiżanki kawy dziennie nie powinny mieć negatywnego wpływu na ten poziom magnezu w naszym organizmie. No to teraz temat nam bliski, który lubimy. Jak powinna wyglądać dieta osób aktywnych, żeby była właśnie bogata w te witaminy i minerały?
To zacznijmy od podstaw, czyli nawodnienie. Tutaj możemy właśnie skorzystać sobie z napoju Żywiec Zdrój Minerals,
To ja od razu skorzystam.
który zawiera właśnie i magnez, i cynk, i witaminy z grupy B, więc i tak musimy pić, więc tutaj możemy sobie skorzystać z tego napoju i jednocześnie oprócz wody dostarczać te składniki mineralne. Jeżeli chodzi teraz o dietę, to oczywiście unikamy produktów, które są mocno przetworzone, bo one automatycznie, generalizując oczywiście, będą miały mniej wartości odżywczych w postaci witamin i minerałów. Tutaj skupiamy się na żywności jak najmniej przetworzonej. Produkty, na których ja zdecydowanie polecam bazować, to są warzywa, owoce, mięsa, jajka, orzechy. Te wszystkie produkty będą dostarczały nam właśnie tych niezbędnych minerałów do tego, żebyśmy prawidłowo mogli funkcjonować. Ogólnie rzecz biorąc, najprostsze, najczęściej dostępne składniki, produkty, które są dostępne, są w 100% wystarczające.
To jeszcze zostając w temacie diety, no ja troszkę znam odpowiedź na to pytanie, ale dlaczego lepiej unikać napojów z cukrem i konserwantami?
Powodów jest sporo. Takim najczęstszym powodem, o którym się mówi, jest to, żeby jednak ograniczyć podnoszenie się poziomu glukozy we krwi. Dlatego, że im częściej podnosimy poziom cukru czy glukozy we krwi, tym gorzej to wpływa na nasz organizm, na nasze samopoczucie, na poziom energii i coraz częściej się mówi o tym, że to może wpływać na przykład na insulinooporność. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, taki cukier, który jest w napoju, niestety nie czujemy za bardzo go i możemy go spożyć bardzo dużą ilość naraz, co automatycznie wpłynie na to, że w skali całego dnia spożyjemy na przykład więcej kalorii. To też może być potem problem, jeżeli ktoś szczególnie chce schudnąć albo utrzymać swoją wagę, albo nie chce tyć. Bo to są takie bardzo łatwe kalorie do spożycia. Jeżeli chodzi o konserwanty, to tutaj znowu to są substancje, które często dla naszego organizmu nie są najzdrowsze, które nasz organizm często nie wie, jak może metabolizować i które też często niestety mogą negatywnie wpływać na jego funkcjonowanie. Więc im produkt jest bardziej naturalny, tym lepszy dla naszego ciała i dla naszego zdrowia.
Okej, a jakbyś miał wymienić takich 5 zasad swojej diety, które zawsze stosujesz, o których nigdy nie zapominasz, to co by to było?
To na pewno nawadnianie się. Lepiej częściej i mniejsze porcje niż 2 razy dziennie po litrze zdecydowanie. Lepiej sobie
Mówimy o nawadnianiu, a nie jedzeniu, żeby to było jasne.
Tak, dokładnie. To jest bardzo ważne.
<laughs>
To dokładnie odwrotnie zresztą działa. Czyli jeżeli będę pił, na przykład tutaj jak już mamy Żywiec Zdrój Minerals, to ja sobie taką butelkę rozkładam na kilka porcji. Staram się pić na przykład jedną szklankę albo dwie szklanki co 2 godziny. No chyba że jest na przykład ciepło, tak jak już mówiliśmy, albo jestem osobą aktywną fizycznie, no to wtedy automatycznie piję więcej, ale częściej i w mniejszych porcjach.
To jest pierwsza zasada. Druga zasada to nie liczę kalorii, czyli staram się jak najbardziej wsłuchiwać w mój organizm. Nie chcę bazować tylko i wyłącznie na tym, ile ja mogę zjeść według wyliczeń, tylko chcę, żeby bardziej wczuć się w swoje ciało, bo zdecydowanie ufam temu, że moje ciało wie najlepiej, czego, ile potrzebuje. Trzecia zasada, staram się zachować taką zasadę Pareto, czyli 80-20, gdzie 80%, a nawet 90% produktów, które spożywam, jest jak najbardziej zdrowa, naturalna, jak najmniej przetworzona, a 10-20% to są takie produkty, na które po prostu mam ochotę i to są często niestety produkty niezdrowe, ale jednocześnie dają mi taką wolność w tym całym odżywianiu, no bo też nie chodzi o to, żeby być wiecznie na diecie i czuć się wiecznie ograniczonym. Czwarta zasada, którą wprowadziłem kilka lat temu, to jest post przerywany, czyli ja sobie dzielę dzień na czas, kiedy jem i nie jem. Kiedy nie jem, no to przede wszystkim spożywam duże ilości wody. Kiedy jem, staram się skupić na tym, żeby to były 2, czasem może 3 posiłki. I piąta zasada to spożywanie odpowiedniej ilości białka. Ja staram się jeść 2-3 posiłki dziennie i w każdym z nich jest około 40-50 gramów białka i to bardzo polecam, dlatego że większość osób skupia się na tym, żeby spożywać mniej lub więcej węglowodanów i tłuszczów, a totalnie zapomina o białku, a ja bym się przede wszystkim na tym białku skupił i potem dodał źródło energii, czy to w postaci węglowodanów, czy to w postaci tłuszczów.
No to myślę, że już wszystko jasne. Myślę, że jako taką puentę można powiedzieć, że no jest ten okres, czas wakacyjny. Wiadomo, że często jesteśmy narażeni na wysokie temperatury. Pijemy pewnie też w czasie wakacji więcej alkoholu, który też wpływa na to, że się odwadniamy.
Tak, dokładnie.
Zjadamy pewnie też więcej węglowodanów, czyli więcej cukru. To wszystko ma wpływ na to, że rzeczywiście to nawodnienie staje się jeszcze bardziej istotne niż w takim okresie poza wakacjami, chociaż tak jak powiedzieliśmy tutaj, zawsze jest to rzecz, o której warto pamiętać i tutaj właśnie taki napój jak Żywiec Zdrój Minerals może fajnie to wszystko w okresie wakacyjnym, ale nie tylko wspomagać.
Tak, dokładnie, zwłaszcza że mam teraz dużo wartości odżywczych i minerałów.
Bardzo dziękuję za tą rozmowę i do zobaczenia w domu.
Ja również dziękuję bardzo. <laughs> Do zobaczenia.